Cześć, siemko, witajcie was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w trzydziestym piątym odcineczku na serii A, sąsiedzi zza płotu, a nie ma ze mną sąsiada, co? Sąsiad nie wiem gdzie pojechał, sobie gdzieś pojechał, na pro, na, najprawdopodobniej pojechał gdzieś do, do sklepu, ale tu nie o to chodzi w tym. Napiszcie hashtag siewnik, a ja wam przypnę serduszko. Dlaczego hashtag siewnik? E, siewnik z racji tego, że przyjedzie firma mi ten siewnik zabrać z tym Steyrem. Ogólnie jest, z tym Steyrem jest taki problem, że on jest, jak sami wiecie, zepsuty przez młodego, ale ogólnie co? Tutaj sobie wejdziemy do tego Steyera, z kluczyk za, zabierzemy, tu zamkniemy tego Steyera. Ha. No i dobra, Steyr zamknięty, powiemy firmie, że zgubiliśmy gdzieś kluczyk, może uwierzą, bo dzisiaj firma po tego Steyera przyjeżdża, więc no, yy, więc może się uwierzą, może w to i może odjadą szybko, nawet na podwórko może nie wejdą, zobaczymy co. Co się pozmieniało po ostatnim odcineczku? Chyba się nic, chyba tu nic się nie pozmieniało, z tego się co nie mylę. Nie no, chyba nic się nie pozmieniało. Nie no, chyba nic. Tutaj sobie oddalę sobie kamerę, oddaliłem. Nie no, chyba się nic się tutaj się nic nie pozmieniało, więc możemy czekać na firmę. A firma, ciekawe kiedy przyjedzie. Ja sobie tutaj wypatruję przed bramą. Muszę stać, żeby tutaj zaraz oni mi nie weszli na to podwórko. Bo będzie trochę taki przypał, ale co? Tutaj sobie pochodzimy trochę po naszym gospodarstwie. Tak wam powiem, że oby firma się nie dowiedziała o tym, że zeps-, że tego oczywiście winę wezmę na siebie, że ja o, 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 już jadą. Oczywiście winę wezmę na siebie, że ja tego Steyera zepsułem, więc no, co, ale mniejsza o to, firma no, oczywiście nadjeżdża. E, panie! Gdzie pan jedzie? Halo?
Halo, halo, witam.
No halo, witam się, witam.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Nie tutaj, no tutaj panie, no tutaj ogólnie, ogólnie. Nie no, żartuję tu.
A ja tutaj nie wiem.
Nie, ja tutaj oczywiście mieszkam, ale o tutaj, panie, z, z, zapomniałeś pan? Przywoziłeś pana tutaj ten, zapomniałeś?
To nie ja przywoziłem, panie.
To nie pan. Być może, bo ja już zapomniałem, panie.
Nie.
Yy, wysiadaj pan ogólnie.
Poczeka pan.
A gdzie pan stanie? Nie wiem, gdzie pan stanie ogólnie, ale dobra. Tu, e, tutaj, e, tutaj, e, tutaj też, też kiedyś kierowca stanął. Panie, ogólnie jest ten, pf, nie możecie poczekać, jutro nie może, nie możecie przyjechać po tego Steyera, albo kiedy indziej.
Nie, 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 nie.
Nie, panie.
Tak już panu miesiąc przedłużyliśmy, a już klienci czekają następni, bo chcą go kupić albo na test.
Co z tego, że miesiąc, panie, ale nie idzie, stój.
A ja idę, idę.
Gdzie on jest?
Nie ma tego Steyera.
Gdzie? Nie, on tu jest.
Szukaj, panie, i tak jest Steyr zamknięty.
Kurde, Steyera.
Panie.
Je... Dobra, dzwonię po szefa. Tak to nie będzie.
A, a ja myślałem, że to pan jest szefem.
Nie, ja jestem tylko kierowcą.
Gdzie pan jest? Panie.
Halo, szefie? Tak, tak, proszę policję tu wezwać.
Kurde, dzwoń do szefa.
Tak, policję, bo nie chcą mi tu dać.
Dobra, panie.
Tak, tak.
Pokazuję już panu tego Steyera. Wysiadaj pan. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
O, chy- chyba się wystraszył szefie. Dobra, idę.
Raz, dwa.
Dobra. No.
Dobra, chodź, zaprowadzę pana. Tutaj szybko trzeba.
A co pan taki k k k k kask ma na głowie?
Jaki kask mam na głowie.
E, No, od, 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 od drewna.
Panie, tutaj jest ogólnie Steyr. No tutaj.
O, jest. A się, a czemu taki brudny?
Ale oczywiście nim nie pojedziemy, no bo kluczyki, panie, zgubiłem od Steyera.
Czemu on taki brudny? Co?
Nie, nie, no kluczyków nie ma. W domu są, panie, kluczyki.
To czeka pan.
Ale zapomniałem, gdzie są.
Czeka pan, czeka, czeka, czeka pan, czeka.
Panie. Kurde, widzowie, żeby on zaraz ten...
Czeka, czeka.
On chyba poszedł jak to? Po kluczyki do tego Steyera. Oby, oby się nie dowiedział.
O, mamy tutaj zapasówki, mamy tutaj zapasówki.
Oby się nie dowiedział, że on jest zepsuty i nie, i nie odpala, bo to będzie bardzo problem z tym.
Halo, halo. Proszę pana. Ja mam tutaj zapasowe w ciężarówce.
No.
Już.
Dobra, pan pali tego Steyera. Zobacz pan, jak ładnie pali. Pali i co? Pali?
Ej, co jest?
Kręć pan!
Co pan zrobił?
Co zrobiłem? Nic nie zrobiłem. Panie, ale tutaj on chyba...
Kur... Kukuryku, pan dostał go na...
I jeszcze wczoraj nim robiłem. Siałem. Zobacz, pan siewnik podczepiony.
A co tutaj cieknie? Olej?
Olej, panie, ale to z, to z mojego traktora.
O.
Tutaj postał.
Dobra.
Olej, gdzie pan jest? Co pan tak chodzi szybko? Ale dziś... Panie, widzowie. Widzowie, co tutaj zrobić? Kurde, nie, nie wiem, co tutaj zrobić.
Dobra, szefie. Halo? Tak, popsuł, popsuł, tak, popsuł, popsuł ten bamber malony. Dobra. Dobra, dobra. Już. Halo, proszę pana.
No.
Szef powiedział, że mamy brać Zetora pod zastaw.
Nie, proszę zostawić. Co mnie to obchodzi tak w ogóle, szef jakiś. Bandyci. Wysiadaj pan, bo zaraz wy... Bandyci. Co pan tu robi? Co mnie to obchodzi?
Otwieraj pan. Otwieraj pan.
Pan wysiadaj albo podpalę zaraz tego Steyera.
A ten Steyr to już do dupie się nadaje, a nie?
Panie, wysiadaj pan. Wypadł mi z tego gospodarstwa. Raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa.
Do tego Zetora się założy napęd naprzód i będzie luksus.
Co pan tu robi? Wyjeżdżaj.
I co teraz? Wysiadaj pan. Wysiadaj pan. Raz, dwa.
Panie.
Raz, dwa.
Szef każą, to biorę.
Nic pan nie bierze, co mnie to obchodzi jakiś szef. Wypadł mi stąd. Raz, dwa.
No a co mamy teraz z tym zrobić?
Cyk, cyk. Dobra, zator zamknięty. Nie weźmie. Panie. Panie, co mnie to obchodzi? Jak zepsuliście zepsutego Steyera, no to, no to nic dziwnego, że się zepsuł u mnie. Sami pewnie, sami pewnie zepsuliście to.
Halo, szefie? Tak, tak. Słucha szef.
No.
Nie odpala. No, wszystkie kon- kontrolki się wszystkie odpala, dobra.
No nie odpala. No jak daliście zepsutego Steyera, no to nic dziwnego, że nie odpala.
E, szef powiedział, że pan ma dwie opcje.
No, jaka opcja?
Albo pan kupu- kupuje od nas.
No.
Teraz w takim stanie, albo oddaje, bo bierzemy my go od pana, naprawiamy na pana koszt.
No. Powiem tak. Kupić, e, trze-, trzecia opcja, e, zabieracie go, ta, zabieracie go w takim stanie, jak, jak on jest, a ja sobie na, na wiosnę go kupię. W dobrym stanie. Co wy na to?
Mm, Czeka pan. Szefie, on tu mówi, że on go kupi, ale na wiosnę. Dobra, dobra. A, mamy plan na niego, dobra. Możemy go wziąć, możemy go wziąć.
Dobra. E, jaki plan ogólnie?
Ale pan...
Bo ja tam...
A to już pan się dowie. Na wiosnę.
Ej, panie.
Nie, nie, nie.
A, ale jak wy go wciągniecie na lawetę?
Spokojnie.
Wciągarką?
Proszę się tu nie przejmować.
Dobra, ja ogólnie, panie, ja jadę na pole. Ja, ja tutaj nie będę panu przeszkadzał, więc na razie. Ogólnie tam, y, tam będę robił na tamtym polu, więc ja tutaj nie przeszkadzam panu. Tam się... Jak coś będzie pan chciał, no to się zatrzyma tam koło tego pola.
Dobra, dobra. A Izatora też bierzemy.
No ja z torem chyba będę jak to robił, więc ten... Dobra, to nic widzowie nam nie ukradnie, więc no spokojnie, żadnego ciągnika, bo sześćdziesiątka jest jak to zamknięta, kluczyk zamknięty, no chyba, że i kombajn tak samo jest zamknięty, tutaj nic nie ma, co? Oczywiście jedziemy tutaj zrobić, mam nadzieję, że sąsiad zaraz wróci. No, co, jedziemy sobie tutaj na to pole. Ja sobie zaraz tam pójdę do niego, żeby przypilnuję go za chwilę tutaj, żeby nikt nie, nic, nic nie ukradł.
Bo będzie taka lipa, jak on mi tutaj ukradnie, więc... E, kurde, ty.
Panie odpalił!
Ty. No odpalił, ciekawe na jak długo.
Zara.
Jak on na lawecie pewnie zgaśnie zaraz.
O. O.
Panie. Panie, jak się tutaj pan zmieścił z tymi?
Panie zgas.
Panie. Ja, ja tutaj się nie dotykam do tego gówna.
Co się pan? Kurde, czeka.
Panie, to trzeba ten, chyba w, po wciągarkę. Dobra, ja zobaczę. Kurde, widzowie, patrzcie, tutaj. Ja tutaj trochę przeja- przejadę.
On odpala, tylko oleju nie ma, żeby się nie zatarł tam.
Ale zgasł znowu.
Dobra, pan już niech zostawi, idzie tam pra- pracować.
Panie, ja, ja tutaj zobaczę. Ty, dobra, odpalił mi. Dobrze jest, dobrze jest. Ciekawe na jak długo odpalił. Ja muszę tutaj, panie, teraz jest napieranie siewnika o, o płot. Panie, zaraz. A to w ogóle to panu ile płacą w tej firmie?
A? Pięć i pół miesięcznie.
Tak mało? Starczy panu tyle?
A starczy, bo jeszcze kobiety za darmo są.
A, no to w ten. No to, no to, to sam bym poszedł do takiej pracy. Dobra, panie, zgasnął teraz.
Dobra.
Ledwo co chodzi, ale dobra. Albo, panie.
Dobra.
Albo wiem co pan, jak to zrób. Podpal pan tego Steyera z, z tym siewnikiem razem i dostaniecie nowe odszkodowanie.
A wie pan, że to się wszystko nagrywa tutaj, mam kamerkę.
A no to się niech nagrywa, panie, tutaj ten.
Bo, bo ja mam taki kanał na YouTubie.
No.
Transport T V.
Transport T V, no.
A czemu pan się śmieje?
No. Nie no, bardzo fajny kanał ogólnie.
No. Tam jest wszystko, jak dziewczyn, dziewczynki podrywam, wszystko, to wszystko.
Ale pa... Nie no, ale panie. Tam, tam na wiosnę tam powie pan szefowi, że ja tego Steyera odkupię.
No tak, mówił pani, tam będzie niespodzianka taka niezła.
No to...
W tym Steyerze.
No, no, na, no, na wiosnę kupię z tym siewnikiem razem, więc no.
W silniku będą kamienie.
No dobra, no to tam co?
Szef powiedział, że w silniku, w silniku będą kamienie.
Ja, ja panu nie przeszkadzam, miłej drogi. Mam nadzieję, że pan spali to tego gównianego Steyera, więc co? No, na razie.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
No, do widzenia. Ja tutaj, tutaj no, my sobie od, ostatnia chwila Zetora. Kurde, Zetora, Steyera znaczy, co on nie, nie jedzie.
Yy,
Panie.
no.
Zgasł.
Co?
O, dobra.
Co zgasło? Ciekawe. Jak poszedł, jak szybko. Ciekawe, czy sąsiad tak w ogóle jest tutaj. Pojechał, dobra, ostatnia chwila mojego, naszego Steyera z tym siewnikiem, ale sobie odkupimy to na wiosnę. I co? Tutaj, nie no, nie masz sąsiada. Oby jak najszybciej wrócił sąsiad, bo trzeba mu o tym powiedzieć. O, o tym incyden- incydencie, co się stało. I o tym, że mi zabrali Steyera. Bo on o tym jeszcze nie wie, bo... Człowieku.
Opór!
E, wsiadaj, wysiadaj, wysiadaj z tego, wysiadaj z...
Ta, o, to, po, po.
Panie, jedź pan stąd. Opór to zaraz pan będzie miał. Oczywiście ten, tutaj to, kurde, tam. Tak trochę ten, za nie mówiłem, bo tutaj ten, ten, bo się patrzyłem na tego gościa, ale dobra. Ale co, oczywiście jedziemy tutaj, ale fajnie to ten idzie, to jakoś mi się to ogólnie podoba. Który to jest? Ja cię tak szybko to zleciało, mam nadzieję, że sąsiad mi w tym odcinku może pomoże w siewach, bo chciałbym, żeby sąsiad mi pomógł w tym odcinku w, w siewach, bo trochę mi zostało tych siewów na tych polu. Na dwa siewniki tutaj wlecimy, wle, wlecimy ten, albo w te, nie, nie wiem, wiem jak to się mówi, ale dobra. Co, tutaj oczywiście sobie kultywatorujemy, tutaj jest, nie wiem, z parę przejazdów zostało, tu jak widzicie już zrobiłem tutaj sobie poza odcinkiem już to trochę, mam nadzieję, że sąsiad jak najszybciej wróci. Ciekawe, gdzie sąsiad ogólnie pojechał. Zaraz się zapytamy sąsiada, bo będzie, bo dawno go nie było, bo na ostatnim moim odcineczku, no to też sąsiada nie było, bo nie, czy był sąsiad? Nie, był sąsiad, tylko że jeździł Lub Lublinem po łące, no, a nic nie robił w polu praktycznie, więc tak, nie no, sąsiada jeszcze nie ma, ten, trochę lipa, że nie ma sąsiada. Ciekawe, gdzie on pojechał.
Tutaj.
Halo, halo, sąsiad, słychać mnie na Sybii?
No, halo, halo, no słychać głośno i wyraźnie ciebie na, na C B.
O. Witam, witam.
Gdzie ty sąsiad byłeś ogólnie?
A, kurde, załatwić sprawy.
A, sprawy. Oczywiście jakie sprawy sąsiad załatwiał, no to zapraszam na jego kanał, a tam się dowiecie, jakie sprawy załatwiał sąsiad, bo będzie, bo grube sprawy i to bardzo załatwiał, co? Ale co? A ty sąsiad, co będziesz w tym odcinku robił?
Ja tu właśnie to siewam, te pole, co nie skończyłem u ciebie na odcinku.
No, a ty sąsiad, e, chciałbyś, nie chciałbyś mi pomóc, e, bo ten, zasiać?
A co ty masz tam siejesz?
E, pszenicę byśmy zasiali w te, ten.
A dużo tam masz? Do zasiania jeszcze?
No, no to pole, co ten, kosiliśmy rzepak we dwójkę. Pamiętasz?
E, a, tamte.
No, tamte pole.
To czekaj tu chwilę, mam cztery przyjazdy, co? U mnie.
No dobra. O, o to jeszcze kultywatoruję, więc ten. Ale, ale zaraz skończę, bo mam malutki przejeździk, więc ten, zaraz będę kończył. Powiem ci sąsiad, że dzisiaj grubo się działo na moim odcineczku, bo zabrali mi Steyera.
O, zabrali i co tam mówili?
Yy,
Byli źli, że był popsuty?
była bardzo kłótnia trochę. Nie dość, że tak, przyjechali, oczywiście chciałem firmę oszukać, że zgubiłem klu-, kluczyki, ale no niestety gościu miał zapasowe klu-, kluczyki i wszedł do tego Steyera, on nie odpalał, ci powiem.
O. No.
Potem zadzwonił i potem jak to go zadzwonił do tego swojego szefa tam, e, pff, co on tam mówił tam, no po prostu, że mamy dwie opcje, że albo naprawiam i wykupuję, coś, coś takiego chyba było, a, a druga opcja to była, że czekaj, no, no, no już nie, no już nie pamiętam, ale to mniejsza o to, ale powiem ci sąsiad, że potem odpalił ten Steyr, ale tak na trochę.
No. No, no.
No odpalał i gaz, gaz, ale w końcu wjechaliśmy na lawetę i ten, i potem gościu jak wyjeżdżał z tej drogi naszej polnej, no to Zetorem cofał ten na kogoś pole inne.
O.
Chyba chciał mi ukraść. A, na początku chcieli mi Zetora też zabrać, więc trochę lipa z ich strony.
Jak Zetora?
No normalnie chcieli mi zabrać.
Za co?
No za to, że zepsułem Steyera.
A, czy taki zastaw jakby.
No taki zastaw, więc trochę taka lipa z, z ich strony moim zdaniem.
Więc, ale ci powiem sąsiad, że chyba na wiosnę będę kupował tego Steyra.
O.
No ale też na wiosnę e, będzie problem, ale to no, bo trochę są większe wydatki na wiosnę. To, ale to zobaczymy jakie.
Dobra, ja sąsiad już mogę jechać siać.
Zobaczymy w sumie jakie. No, możesz sobie jechać siać, ja ogólnie
Ja nie śpiem pszenica, pszenica.
pszenica. I ja ogólnie kończę kultywatorować, przypinam się w siewnik i też będę pomagał ci. Bo szybko to pójdzie ci sąsiad, pójdź na, na dwa szybko w ten. Zasiejemy szybko. A, a ty sąsiad tak w ogóle skończyłeś już siewy, czy nie?
Ta. Ten zimowy tam chyba.
A, no to... A, a ja jeszcze...
Muszę zobaczyć.
A ja... To ja muszę zasiać, jak to pszenicę. A ty rzepak tak w ogóle sąsiad siałeś w, te, w tym sezonie, czy nie?
Ta, jedno pole mam. Chyba. Aż zaraz e, ten notatnik by wyciągnę i ci powiem.
A ja ci sąsiad też mam dwa pola, ale to bardzo małe, więc to chyba podobnie wychodzimy.
Pięć.
Czekajcie, bo mnie to już ten denerwuje to.
Mnie denerwuje ten komputer.
Oczywiście.
To ci powiem.
Czekaj, dobra. Wyłączymy to sobie. Oczywiście włączymy sobie chudy, bo ja nie nic podepnąć, co?
No.
No.
Szesnastka by mam i rzepak, nie?
O, o, wychodzimy praktycznie podobnie.
To hektarowy.
A, sąsiad, siewnik jeszcze zabrali.
A jeszcze... Jak...
Firma.
A, tamten, co ten.
No.
Też brać.
O kurde, patrzcie co się dzieje, ja ci pierdzielę. Ej, dobra. Ale dziwne to jest. Praktycznie gospy, praktycznie wcale nie widziałem sąsiad. Przez chwilę. Taki miałem buga zajebistego. Dobra, ja ten siewnik, no to rękoma prze, przestawię. Tak ciach. No, no niestety, przepraszam was za to, ale moja stodoła je-, jest aż taka mała, że tutaj ciągnikiem nie wjadę, tak jak ten siewnik stanął, więc no niestety musiałem modem go sobie pomóc. Do zatora, dobra. Yy, yy, co nasiona chyba. Wsiadaj do ciągnika. Dobra, chyba starczy. Yy, co? P A.
Mamy ten, dobra, pszenicę ustawioną, mamy pieniędzy dziesięć tysięcy siedemset, ale to ta kasa będzie w kolejnym odcinku wydana, nie, no niestety na nowe nam nabyteczki, ale jakie, no to zobaczycie w kolejnym odcinku, więc no niestety. Ty sąsiad siejesz już na moim polu?
Tata, no. Właśnie pierwszy przejazd zrobię.
A, a ja tutaj ci powiem sąsiad, że a, ja tutaj już siałem ten, już sobie zasiałem poza odcinkiem. Czy to na pewno jest tutaj pszenica? Ta pszenica, dobra. Więc tu jest pszenica, ja sobie zasiałem poza odcinkiem trochę, ale no, no niestety tym na testy siewnikiem, co miałem. Tutaj zasiałem, próbowałem Zetora, czy da radę. No ten Zetorek sobie dawał radę z tym, z, z tym siewnikiem, co miałem na testy, ale tak niekoniecznie. Trochę tam się czasami kapał, bo musiałem podnosić go na podnośniku czy czasami, ale to ważne, że dawał radę. A ty sąsiad, no.
Ja się tak mocno zastanawiam. Na... Ja się zastanawiam nad jedną rzeczą, nie?
Jaką?
Czy ten komp nie oddać na... do, do serwisu. Bo coraz mocniej się to dzieje, że rzuca ekran, nie?
Ta?
No i... Jak ja nie gram w ogóle na tym kompie, wiesz? Ja ciągle na lapku gram.
Nie?
No w farmingu na lapku gram.
Aha. Ty tylko chyba nagrywasz.
Poza nagrywaniem.
Tutaj.
No tak, chłopie.
No. Ty też się męczysz od, od... Chyba od września się męczysz z tym.
No. Tak myślę teraz, to myślę, czy oddawać go na serwis. Chyba najlepiej by było, nie? Te dwa tygodnie przerwy, na lapku się pomęczył.
No.
Ankietę jeszcze zrobię na YouTubie, czy by chcieli oglądać na słabej jakości.
Albo nagrać te, te przynajmniej te cztery filmy. I tak sobie wrzucać. Dwa dni. Dwa filmy w ciągu tygodnia.
Ale wiesz, ja mam agro, z Agrowetem dużo serii.
A.
Chociaż żeby tam ma, mała polska wieś była, nie?
No.
Ta z agro. Albo na ta nasza, bo to najmniej modów jest tu i tu.
No.
Wiesz.
Tak, to ten, wiesz. Lep, no.
Na lapku bym się pomęczył to przez dwa tygodnie.
Fajnie by było, ci powiem. No.
Nie wiem, jutro.
No ci powiem, że coś tam tak średnio wygląda.
Jutro to załatwię.
Ale co? Oczywiście dojedziemy do końca i będziemy to oczywiście kończyć ten odcineczek, bo żeby nie przedłużając, bo i tak wyszedł jest zbyt długi. Co? W, w tym odcinku to już będzie na, na tyle. Ja się, my się z wami żegnamy. Widzimy się już w kolejnych odcinkach u mnie na kanale. Zapraszam na kanał sąsiada, bo tam się będzie dużo działo. Więc co? Na razie, cześć.
Na razie.